Dochodzimy do punktu siódmego. Na początku naszego materiału wspominałem o tym, że w działaniach antyterrorystycznych w ochronie ludności na wypadek zamachu będzie liczył się czas. No właśnie, punkt siódmy dotyczy ostrzegania i alarmowania w zamachach terrorystycznych. Ono powinno przebiegać jak najszybciej, czyli informacja do nas powinna dotrzeć natychmiast. Wreszcie ta informacja musi być wiarygodna. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na to, by ta informacja była na jakiś procent wiarygodności. Wreszcie, czy informowanie o zamachach terrorystycznych powinno być dedykowane, czy powinniśmy ostrzegać, alarmować w sposób uniwersalny, na przykład o pożarze, pomimo tego, że w obiekcie grasuje sprawca z nożem. W mojej ocenie, i to jest ocena poparta dobrymi praktykami amerykańskimi, brytyjskimi, powinno budować się system ostrzegania i alarmowania dedykowanego do metod działania sprawców. Wyobraźmy sobie sytuację w szkole, kiedy alarmujemy dzieciaki o pożarze, a na dole, na poziomie zero, grasuje sprawca z nożem. Dzieciaki wybiegają nam ze szkoły, bo reagują jak przy zagrożeniu pożarowym, a sprawca na dole zarzyna ich tym nożem. To jest niestety możliwe i niestety bardzo wiele szkół nie posiada dedykowanego sygnału ostrzegania i alarmowania na zamach terrorystyczny w charakterze, o charakterze masowego zabójstwa. To pokazuje też, że sygnały ostrzegania i alarmowania na zamachy terrorystyczne muszą być przemyślane, przygotowane, zaprojektowane. Opowiem Wam przykład z naszych audytów, gdzie sprawdzamy, jak przygotowany jest na przykład obiekt na taki zamach o charakterze terrorystycznym, na przykład masowego zabójcę, i pytamy takiego pracownika ochrony, no jak będziesz alarmował, ostrzegał ludzi, masz system ostrzegania i alarmowania, tak zwane D S O, masz mikrofon strażaka, możesz informować ludzi. No i on mówi, no tak, ja z wykorzystaniem mikrofonu powiem im o zagrożeniu. I wtedy my mówimy wprost, dobra, powiedz, spróbuj, włącz i powiedz i zobacz, jak to wyjdzie. Słuchajcie, te osoby nie są w stanie nic nam powiedzieć. Nie są w stanie na żywo, nie są w stanie wykreować tego komunikatu z tak zwanej głowy. Jeżeli wcześniej tego nie opracujemy, w emocjach, w deficycie informacji, w deficycie czasu, tego komunikatu po prostu nie wypowiemy do mikrofonu. To wszystko trzeba przygotować zawczasu i te sygnały ostrzegania i alarmowania w przypadku terroryzmu powinny być co najmniej trzy, czyli masowy zabójca, urządzenia wybuchowe, chemia, biologia, radiologia. Trzy konkretne i różne metody działania sprawców, ale i też inne reakcje na tego typu zamach i inne alarmowanie.